Cześć, jestem Łukasz, witam w ciekawym podcaście. Dziś poruszę temat zjawiska zwanego efektem halo. Jest to tendencja do oceniania osoby na podstawie jednej cechy lub pierwszego wrażenia, które wpływa na naszą percepcję innych cech tej osoby. Na przykład jeśli ktoś jest atrakcyjny fizycznie, możemy uważać go tylko przez to za inteligentnego, sympatycznego i uczciwego. Albo jeśli ktoś jest nieuprzejmy, możemy uważać go za głupiego, niekompetentnego i niegodnego zaufania. Skąd się bierze ten efekt, jak wpływa na nasze życie, jak go rozpoznać? O tym wszystkim opowiem w dzisiejszym odcinku. Efekt halo został odkryty przez psychologa Edwarda Thorndike'a w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Thorndike poprosił oficerów armii amerykańskiej o ocenę swoich podwładnych pod względem różnych cech, takich jak inteligencja, przywództwo, lojalność czy fizyczność. Okazało się, że oceny te były silnie skorelowane ze sobą, co oznaczało, że oficerowie oceniali swoich podwładnych albo pozytywnie, albo negatywnie pod każdym względem. Thorndike nazwał to zjawisko efektem aureoli, ponieważ jedna cecha tworzyła jakby aureolę wokół osoby i wpływała na ocenę innych cech. Thorndike wyjaśnił ten efekt za pomocą koncepcji uproszczenia poznawczego, czyli tendencji do upraszczania rzeczywistości i redukowania ilości informacji do przetworzenia. Ludzie mają ograniczoną zdolność do zapamiętywania i analizowania wielu danych jednocześnie, dlatego często opierają się na heurystykach, czyli skrótach myślowych. Jedną z takich heurystyk jest efekt halo, który pozwala nam szybko ocenić osobę na podstawie jednej cechy lub pierwszego wrażenia. Nie musimy zbierać i sprawdzać więcej informacji o tej osobie, co oszczędza nam czas i energię. Efekt halo może wpływać na nasze decyzje, relacje, karierę, zdrowie czy samoocenę. Na przykład ludzie z wysokim poziomem atrakcyjności fizycznej mogą cieszyć się większym zaufaniem, sympatią i szacunkiem od innych. Mogą mieć lepsze szanse na znalezienie partnera, zdobycie pracy czy awansu. Z drugiej strony ludzie z niskim poziomem atrakcyjności fizycznej mogą być dyskryminowani, odrzucani lub pomijani. Mogą mieć niższą samoocenę, większe ryzyko depresji czy izolacji społecznej. Jak widzisz, efekt halo może mieć zarówno pozytywne, jak i negatywne konsekwencje dla naszego życia, dlatego warto być świadomym tego zjawiska i starać się go rozpoznać. Jak to zrobić? Oto kilka rad. Nie oceniaj książki po okładce. Nie opieraj się na jednej cesze lub pierwszym wrażeniu przy ocenianiu osoby. Zbierz więcej informacji i bądź krytyczny. Nie ulegaj stereotypom, nie zakładaj, że osoba należąca do jakiejś grupy społecznej ma określone cechy lub zachowania tylko dlatego, że należy do tej grupy.
Nie bądź arogancki, nie przeceniaj swoich umiejętności i wiedzy w dziedzinach, w których jesteś niedoświadczony lub niewykształcony. Ale nie bądź też skromny, nie doceniając swoich umiejętności i wiedzy w dziedzinach, w których jesteś kompetentny i wykształcony, możesz dużo stracić. Bądź pewny siebie i doceniaj swoje osiągnięcia. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam jutro. Zapraszam też oczywiście na ciekawy podcast kropka p l, gdzie możesz wysłuchać innych odcinków. Trzymaj się. Cześć!